Tak
Naj, na imię mam Wiesiek. <clears throat> No to jest, to jest, to jest piękna tradycja. Taka nowa, nowa tradycja piękna. Mi się od razu miś przypomina.
Świecka.
Ta świecka.
Nowa świecka tradycja.
E, ale ten. E, no te tradycje są w ogóle, wszystkie są, są, są genialne, ale ta, która no, ona jest ponadczasowa. Oni na początku próbowali tam, to dla takich, dla takich, dla takich, ale ponieważ no to był bezsens, bo Bill dlatego wyszedł z grup oksfordzkich, ponieważ tam były reguły, tam nie każdy z nas mógłby być w tych grupach oksfordzkich. Tam były takie zasady, że trzeba było, no ja na pewno bym się tam nie dostał. Po, po wyjściu z więzienia od razu przyszedłem do A A, nie, w wieku tam dwudziestu paru lat. Powiedzieli, gdzie? Idź się najpierw zresocjalizować, a później będziesz do nas tam mógł należeć, może. I także ja się bardzo cieszę, bo dzięki tej tradycji jestem, nikt mnie nie może stąd wyrzucić. I yy, to jest to genialne, bo nie, nie ma, nie, nie ma czym gadać. Słowa tego nie, nie przeniosą po prostu. To jest, to jest ponad, ponad rozumem, żeby coś takiego zrobić. Nie? Nie, tam czarny, kolorowy, kobieta, mężczyzna, peselowiec, pisowiec, konfederowiec, jakiś tam inny. Nie, dla każdego. Kto tylko pragnie przestać pić. Nie? No, no i nawet dla tych, którzy z, zapili. No, dla mnie też, bo ja przecież ja za, zapijałem tyle razy i mówię, wyrzucą mnie stamtąd. Z terapii by mnie, gdzie to? szesnaście lat zapijałem. Do, do jakiej terapii by mnie przyjęli? <laughs> Powiedzieli, won człowiek, się nie nadajesz do leczenia. Do jakiego leczenia ci nadaje? A teraz mnie zapraszają. Nie po Polsce, po Europie mnie zapraszają. Żebym dzielił się swoim doświadczeniem. Kurczę blade. Ja już sam, sam sobie nie wierzyłem, a ta tradycja mówi, nie bracie, to jest to. Ale chciałbym mówić o czymś innym. Wczoraj byliśmy na takim spotkaniu i, i był jeden człowiek, jak to się mówi, <clears throat> aromatik, no nie, nie miał, nie miał, nie miał gdzie się umyć i tak dalej. E, no i nagle powiedział takie coś tam i kolega powiedział, mówi, Wiesiek, zawsze na każdym meetingu jest jeden Chrystus, nie? I to może jest człowiek chory psychicznie, może jest bliski samobójstwa, może jest właśnie bezdomny, może jest pijany, ale to jest, to jest właśnie ten, ten Chrystus, nie? No i jeden taki mnie potrącił, akurat kawer zlał i chciałem go tam od razu. Jeszcze mówi, to twoja wina, bo ty niosłeś, nie? Ja mówię, ja ci zaraz pokażę. Ale się opanowałem, mówię, może Chrystus, to nie należy, nie należy go lać, nie?
I w pokorze y, czekam do końca tego spotkania i słuchajcie, i nagle mówi jeden chłopak, nie? Zwłaszcza po tym, co się parę dni temu stało, nie? Mówi, jest piekło na ziemi, nie? Mówi, i ja to czuję, nie? Jak mnie kopią i wyrzucają z, na pętli z autobusu, czy tam z tramwaju, nie? Że koniec trasy. Zamiast mnie obudzić, a ja jestem chory, nie? Jestem chory. I, i ja wiem, że ten człowiek przeżył pie-, piekło, nie? Zwłaszcza po tym, jak podpalili, spalili tego bezdomnego w Łodzi. Chociaż wielu tam podpalili i, i, i spalili. To jest taka jakieś tam, nie wiem, co to jest w ogóle. Ale co się mówi, nie, nie osądzę. No ale jest to straszne. Dla mnie człowiek, który się pali, no to co, co, ja, o jakim jeszcze, jak, jakiego piekła mam, mam szukać, nie? Znaczy ja wiem, bo tak jak tutaj kolega mówi, ja miałem depresję, to piekło w mojej głowie. To, co tutaj mówiła Basia, nie? Że nie, bez różnicy, czy jutro będzie, czy jutro nie będzie, nie? Ja miałem do wyboru, nie to, że pić, tam pić, tylko czy, czy się powiesić. Może najpierw lepiej się powiesić, nie? Bo pić to znaczy, że jeszcze większe kłopoty, jeszcze większe trudności. Czyli lepiej się chyba powiesić. Ale tak żeśmy go wysłuchali, no i znaczy ja od razu wierzyłem, że rzeczywiście piekło jest na ziemi, jest. Niektórzy ludzie przeżywają piekło. No i wczoraj o dwudziestej trzeciej było pokazane, nie? Taki news, nie? E, ale e, w trakcie tego spotkania nagle e, doszedłem do wniosku, no to jak jest piekło, to musi być i niebo. Nie? No jak jest ciepło, to musi być i zimno, jak jest białe, to musi być i czarne. Tak ten świat jest zbudowany. Jak jest dzień, to jest noc. Zima, lato i tak dalej. Nie? Kobieta, mężczyzna. Wszystko jest jakieś przeciwstawne. Nie? Dobro, zło, czy tam to jest, znaczy to jest pojęcie, ja w ogóle nie wierzę w to, co jest dobro, czy złe. Tak jak w naszej modlitwie jest nieokreślone. Albo mam coś zmieniać, albo nie zmieniać. I, i powinienem szukać mądrości, żeby zrozumieć, co mam zmienić, a co nie zmienić. Nie? I e, zrozumiałem jedno, że dla mnie najważniejsze to jest to, żeby tak jak dzisiaj znaleźć, znaleźć cząstkę tego, tego dobra, nie? Tego, y, co mnie tutaj sprowadza, nie?
E, z-, zastanowić się, e, co mogę zrobić dobrego, nie? No i, no i, no i, no i, no i, no i był taki moment, e, gadam z, z, ze swoją partnerką, nie? I, a ja, no, po prostu, jak to się mówi, cienko przędę finansowo. E, jak to się mówi, liczę tylko na, nie wiem, na jakieś cuda. I, i ten, i, i był taki moment, ja mówię, słuchaj, e, może jakaś, e, tu może przyjść jakaś młoda kobieta i ci powie, że jest ze mną w ciąży. Ona, a moja partnerka mówi, e, to chyba znaczy, że weźmie dwóch dzieci, nie? Dwoje dzieci od razu. Ja mówię, jakie dwoje? No bo ty jesteś drugim dzieckiem, który, którym się trzeba opiekować, nie? No i tak mnie to dotknęło, nie? I, i później mówię, wiesz co, a ja myślałem, że ja to wszystko trzymam, nie? I jeszcze, jeszcze, jeszcze tak w śmiechu ona mówi, chyba lodówkę, nie? <laughs> Ja się, ja się też zaśmiałem, ale później nagle zapadła cisza, nie? No bo co ja, co ja takiego robię, nie? Nie piję, nie palę, nie kradnę, nie kłamię, nie zdradzam, nie jem cukru, pomagam innym. No to co, co to jest? No okazuje się, że to jest właśnie to. Nie? To jest to, co jest moim kręgosłupem. Nie? To jest to, że ja e, robię to, co mogę. Nie? Mógłbym, mógł, mógłbym robić więcej? Nie wiem. Nie? Tak jak tutaj z tą koleżanką. Widziałem, że jest podmęczona, zapytałem się, może kawy, herbaty, wody. Nie, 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 nie. Coś ją poruszyło. Mógł, mógł, mógłbym biec, ale to będzie wyglądało, że stary dziad jest namolny, no po prostu. To poleciał, lepiej jakby kobieta poleciała. Nie? Ale nieważne, to są projekcje. Ja, ja zrobiłem to, co miałem zrobić i, i ten, nie? Dlatego dzisiaj yy, dla mnie najważniejsze yy, to jest te przebudzenie się po prostu, wyjście, wyjście z tego marazmu, z tej, z tej mojej chorej, chorej głowy, że ja wchodzę w inny świat. Te dwanaście kroków i nawet dwanaście tradycji to nie jest droga po to, to co kiedyś tutaj chyba, to nie wiem, Leszek pamięta i, i ktoś tam jeszcze może, Ten Marek. Słuchajcie, tu kiedyś to było tak. Mam skórę, furę i komórę, e, mam hurtownię, to tego, to tego. Przyjechałem tym i tym i, i nie piję tam pięć dziesięć lat. I, i, i tak było, o, to, ten, to widać, że trzeźwieje. No i pierwszy to był mój, mój, mój sponsor pierwszy, Felek. No i ja mówię, ty, czy, czym ty jeździsz? A on mówi, tramwajem. Ja mówię, a daj mi swój numer telefonu komórki. A ja nie mam komórki. Kuźwa, sobie wziąłem sponsora, no nie? No ale dzisiaj jest tak samo ze mną, nie? Zobaczyłem, że mam, mam, mam wartości, które kiedyś tylko powiedział, to frajer, to mały frajer, no co? Przyprowadził iluś tam chłopaków przez program. No i, no i co z tego, jak e, s, s, no to takie użalanie się, ale no chciałem, żeby ktoś ze mną był, bo ja mam taki uroczysty dzień w niedzielę. Napisałem, ale jeden przyjechał, nie? Tam nie pije dwadzieścia trzy lata, zrobił ze mną program, no i, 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 nie, i nie przypuszczałem, że, że tylko jeden, ale on właśnie przyjechał. Nie? Także nie, nie mogę mówić. Yy, bo, bo ja jestem takim człowiekiem, żebym chciał, że ja myślę, że z Bogiem to jest jak z kantorem, nie? Że wchodzę, proszę, tu są dolary, proszę mi dać złotówki, albo na odwrót. Nie, nie, ale tu jest, a tu jest inaczej, nie? Tak jak o, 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 ostatnio pojechałem do Iławy za swoje pieniądze, bo tam nie, nie, nie zwracają za dojazd. trzysta parę złotych mi z tych siedmiuset z, z emerytury i przyjechałem do domu i jeszcze nagroda, ma, moja partnerka mówi, że jej albo ukradli tysiąc złotych, albo zgubiła. No i w czarnej dupie i, i taki moment, no to masz to swoje pomaganie, masz tego swojego pracodawcę Pana Boga, nie? I tak dalej. Nie? I słuchajcie, i powiedziałem to na YouTubie, nie? I nagle jedna osoba przysłała dwadzieścia pięć złotych, druga kobieta o, o, osiemset, a jeden facet zadzwonił do mnie, mówi, ile ona ci przysłała? Ja mówię, osiemset. No to podaj mi ten numer konta. Ja oczywiście konta nie ma, podałem konto partnerki. Ona przychodzi do mnie i mówi, ty, jakiś facet ci dwa tysiące przysłał. trzysta złotych włożyłem w spikerkę, żeby pojechać do więzienia. Na benzynę. Nie? I, i tak to działa. Ja, ja, ja dzisiaj po prostu wiem, że mogę mieć godzinę trudną, nie? Tego, ale w kwintesencji to są właśnie takie chwile, tak jak siedemnaście lat jesteśmy razem. Ja nic nie mam. Nawet mieszkania nie mam, bo to jest mieszkanie spółdzielcze. Nie?
Ale mówię, to ja jestem, to ja trzymam ten dom. I, i nie chcę tu wy, wymieniać, nie? Bo, bo to bym się chwalił, ale po prostu taka jest prawda, nie? Co dzięki mnie zaistniało w wielu rodzinach, nie? I to jest niesamowite, że ja to wreszcie rozumiem. Mój, mój sponsor mi mówił, wiecie, ja, ja ci mówiłem, że, że, że jest postęp, nie? Że pięć lat nie pijesz, ale jest postęp. Nie? No jaki postęp, człowieku? Że co, że bilet jako emeryt do, dostałem darmowy. <laughs> Ale teraz dopiero widzę, jaki to jest postęp. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Witek. Y,